Dzień dobry, witam Państwa z Polanicy Zdroju. Zapraszam Państwa do mojego świata, świata ludzi pełnych pasji. Opowiedzą oni o swojej drodze, jak do tego świata obecnego doszli. Być może Was to zainspiruje, mnie już zainspirowało. Nazywam się Radosław Tracz i witam w Polanicy. Jeden z najbardziej charakterystycznych polskich aktorów. Nienaganna dykcja, cięta riposta, 40 lat na scenie i nigdy w Polanicy. Postanowiłem to zmienić, zapraszając go w to magiczne miejsce, do Teatru Zdrojowego, aby podzielił się historią swojego życia. Być może będzie to dla Państwa inspirująca albo pouczająca historia. Zapraszam na spotkanie z Arturem Barcisiem. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry, panie Radku.
Czy to prawda, że pierwszy raz w Polanicy, aż nie mogę ja w to uwierzyć?
No właśnie też się dziwię, bo ja właściwie chyba byłem wszędzie, wydaje mi się, a szczególnie w takich miejscach, które są oblegane przez turystów, ale wygląda na to, że nie byłem w Polanicy i nawet się cieszę, że nie byłem tutaj, bo dzięki temu się mogę po raz pierwszy zachwycać tym miejscem.
Nie byliśmy wczoraj po przylocie twoim z Warszawy na poczęstunku w jednej z restauracji, aczkolwiek padał deszcz i był taki anturaż trochę mokry, ale widziałem twoje zachwycenie. To nie jest gra pod publikę. Polanica jest piękna i mamy obietnicę od pani dyrektor Wydziału Promocji i Teatru, że twoja droga tutaj artystyczna jeszcze zakręci.
Tak, teatr jest, teatr jest scena, jest widownia, więc można grać, można występować. Bardzo z wielką przyjemnością przyjadę i wystąpię dla widowni.
Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, dzisiaj kręcimy w takim duchu czasu. Te białe kartki pewnie będą znakiem. I to też niestety Artur poza kamerą <clears throat> też się tak wita. <laughs> Także jest prawdziwe, ale mamy tą pandemię. A jak ty się odnajdujesz w tym takim dziwnym momencie?
No nie odnajduję się, nie odnajduję się.
Nie odnajdujesz się.
Ja właściwie 40 lat uprawiam ten zawód i pierwszy raz przez 3 miesiące właściwie w ogóle nie pracowałem. To mi się nigdy nie zdarzało, bo ja nawet pracowałem w wakacje.
Mhm.
Bo od czasu, kiedy zacząłem reżyserować, to zazwyczaj właśnie w wakacje mogłem przygotowywać jakiś spektakl, który premierę miał na przykład we wrześniu. Czy tak.
Czy to ciebie czegoś nauczyło? Czy nie wiem, spokorniałeś? Czy...
No tak, pokory też na pewno,
Nic nie trwa wiecznie.
że może się coś zatrzymać, tak, że nic nie trwa wiecznie, ale też mam takie pozytywne odczucia.
Mhm.
Znaczy ja jestem takim człowiekiem, który zawsze z tego, co się dzieje dookoła, potrafi wyciągnąć jakieś pozytywne wartości. I na przykład sobie pomyślałem, że właściwie mógłbym być na emeryturze. Zresztą za chwilę będę miał odpowiedni wiek i już nie musiałbym tak intensywnie pracować, jak pracowałem do tej pory. I to może nawet nie byłoby tak źle.
Tak, ciekawe, co byś robił. Chyba w ogródku uprawiał kwiatki.
Też bardzo lubię.
Plewił, mówi się, uprawiał? Nie.
Zależy, co chcesz robić.
Pielęgnował.
Pielęgnował, plewił, uprawiał. Tak. No. Tak, mógłbym to robić. Chociaż oczywiście teatru na pewno by mi bardzo brakowało. I oczywiście trudno byłoby mi żyć bez teatru, ale może nie musiałbym pracować tak intensywnie jak do tej pory.
Okej, bo ty jesteś też czasami po tej stronie barykady, nie tylko na scenie, ale też pracujesz jako reżyser.
Tak. Właściwie ostatnio co roku reżyserowałem przynajmniej dwie sztuki.
Jesteś najbardziej rozpoznawalny jako Norek i Czerepach, Norek z Miodowych Lat, Czerepach z Rancza. Czy ta łatka nie za bardzo przylgnęła do twojej osoby? Czy ona była ci pomocna, czy tak jak Gajosowi po Czterech Pancernych jednak ciążyła?
Ja myślę, że ciąży nadal. <clears throat> Głównie z tego powodu, że Miodowe Lata i Ranczo są właściwie bez przerwy powtarzane. One nie odeszły sobie tam na półkę historii, tylko cały czas funkcjonują jako dwa seriale, które ludzie ciągle chcą oglądać, więc te postaci, które grałem i w Ranczu, i w Miodowych Latach, one cały czas żyją, funkcjonują i w związku z tym trudno mi się jest przebić z jakimiś innymi rolami, szczególnie jeżeli praktycznie ich nie dostaję żadnych innych propozycji, <laughs> więc nie mam się czym przebijać, ale ja też nie płaczę z tego powodu, dlatego że to akurat, jeżeli Miodowe Lata, które zostały zakończone 15 lat temu i to jest serial, który cały czas ludzie chcą oglądać i ich bawi i dostarcza różnego rodzaju przyjemnych wrażeń, to tylko się cieszyć.
Czy te Miodowe Lata były w takiej formie nagrywane i odtwarzane z publicznością, z naturalnym śmiechem, nie tam z jakiejś, powiedzmy, playbacku czy półplaybacku?
Tak. To był zresztą jedyny serial, który był w ten sposób nagrywany.
I to prawda, że tam dubli nie było? No po prostu kręciliście tak jak na żywo od razu?
Nie. Tak. Tak, cały odcinek był kręcony za jednym zamachem, z małymi przerwami na zmianę dekoracji. Była obrotowa scena w teatrze, w którym to nagrywaliśmy w Warszawie i Publiczność, która siedziała na widowni, tak jak tutaj, oglądała to, co robiliśmy na scenie. 4 kamery stały na scenie i filmowały akcję, którą przygotowywaliśmy przez 4 dni.
Mhm.
Ale nagrywaliśmy to 3 razy. Raz bez publiczności, roboczo, tak żeby zobaczyć swoje błędy, ustawienia.
Ustawienia? Mm.
Kamerzyści też musieli się nauczyć tych sytuacji, musieli to rozpoznać, te akcje. Potem pierwsze nagranie było o godzinie 17, zawsze w poniedziałki, bo wtedy teatry miały wolne.
Wolno, tak, tak.
I ja mogłem nagrywać Miodowe Lata, jednocześnie pracować cały czas w Teatrze Ateneum. I to było jedno nagranie z publicznością i potem było drugie o godzinie 20, takie już najważniejsze. Właściwie wtedy odcinek był gotowy.
Mhm.
W ciągu jednego dnia.
Słyszałem takie plotki, nie wiem na ile to jest plotka, że ty wchodząc w swojej poważnej sztuce, jednej z poważnych sztuk w teatrze, miałeś zaczepki, mówili coś tam, szeptali ludzie na widowni a propos miodowych lat.
Tak, tak. No tak było. Miodowe Lata miały ogromną tak zwaną oglądalność. Ogromną. To pustoszały ulice, kiedy pojawiał się nowy odcinek. Był odcinek, który miał ponad 11 milionów oglądalności. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I to się w tej chwili już nieosiągalne zupełnie.
Nieosiągane dla dzisiejszych, tak.
I to no, po prostu się wryło, te postaci się wryły w pamięć widzów i czasami trudno było oddzielić mnie, aktora Artura Barcisia, który gra jakąś inną rolę, od tego Norka, którego ludzie oglądali co tydzień. Tak, grałem Wujaszka Wanie w Teatrze Ateneum i kiedy wchodziłem na scenę, słyszałem Norek, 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 Norek. A to dramat przecież Czechowa. <laughs>
Gotowałeś się? Bo to jesteś czajnik, słyszałem. Nie, nie.
Nie z tego powodu się nie gotowałem. Ja wiedziałem, że teraz muszę udowodnić tej publiczności, że to nie wszedł Norek, tylko poważna postać, która przeżywa swój dramat i nie jest nic tutaj do śmiechu.
Mhm. Ale słyszałem, że miałeś takie sytuacje, kiedy się gotowałeś. Przywołuję tutaj pana Zborowskiego.
Każdy aktor miał takie sytuacje, no bo to jesteśmy tylko ludźmi, a jeżeli jeszcze się ma partnerów, których celem życia jest to, żeby mnie ugotować, tak jak Wiktor, to tak, to jest celem jego życia, nie jest żadne granie, ani występowanie, ani cokolwiek, tylko celem jego życia jest to, żeby mnie ugotować.
Zborowski ma taki cel w życiu. Panie Zborowski, pozdrawiamy pana.
<laughs>
Wiktor jest teraz niepocieszony.
Tak, ostatnio mnie ugotował, ale sam się przy okazji ugotował straszliwie, bo cały czas w garderobie mi pamiętał, cały czas podpowiadał, graliśmy Zemstę.
Ja grałem Papkina, Wiktor Rejenta. Mieliśmy wspólną scenę, w której mieliśmy dialog i ja mówiłem, Cześnik także rozogniony, jak gromnica ku niej pała, będzie para doskonała. I Wiktor mi za kulisami cały czas pamiętaj jego, jego, pamiętaj jego. Ale co jego? Nie wiedziałem, o co mu chodzi w ogóle. Ale tak mi zakodował w głowie i ja na scenie nagle nic nie. Cześnik także rozogniony, jak gromnica jego pała. No, w momencie, kiedy już to powiedziałem, już wiedziałem, że już jest za późno, już się nie wycofam z tego. A Wiktor po prostu zszedł ze sceny.
Tak, parsknął.
Ugotowany kompletnie, bo się udało.
A jak było z tą nitką? Bo ja po prostu płakałem, jak mi to opowiadałeś parę miesięcy temu.
Z nitką było tak, że to nie ja miałem być obiektem tego żartu, tylko Madzia Wójcik, z którą graliśmy razem w spektaklu Boi, na podstawie tekstów Boya Żeleńskiego w Teatrze Ateneum i czekaliśmy za kulisami, Wiktor w takiej czarnej jaskółce i tu miał białą nitkę. I ja zauważyłem tę białą nitkę, to bardzo było widać na czarnej takiej marynarce, że mówię, nitkę masz, zdejmij sobie. Nie, to na Madzie. Nie wiedziałem, o co chodzi, no ale już weszliśmy na scenę, więc... I to była taka scena, że ja wchodziłem na krzesło i przemawiałem. Taki miałem monolog. I tak kątem oka zobaczyłem, co tam się będzie działo z tą nitką, że na Madzie obok. No i Madzia oczywiście jako kobieta zauważyła białą nitkę, więc się zdjęła tę nitkę z jego ubrania, odłożyła, że niby tak grają sobie.
Estetka.
No, Wiktor podziękował. Wszystko. Na następnym spektaklu znowu stoimy za kulisami, widzę, że znowu ma tę nitkę, mówię, na Madzie. No, na Madzie, na Madzie. No i znowu weszliśmy, Madzia oczywiście też zdjęła tę nitkę, zadowolona, że taką mają gierkę na scenie. No i na trzecim spektaklu już widzę, że ta nitka jest przygotowana. Mówię, no, taki sobie żarcik.
Słaby.
Słaby, słaby, słaby. No i zaczynam ten monolog, tak kątem oka tam tylko rzuciłem. Patrzę, Madzia oczywiście sięga po tę nitkę, a nitka się nie kończy. I tak ciągnie tę nitkę, ciągnie, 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 ciągnie. Ale zorientowała się, że to chyba jest nie tak, coś tak i taki kłębek tych nici odrzuciła. A ja już ugotowany kompletnie, nie mogłem mówić nawet tego monologu do końca, tylko duszę się. No i Wiktor zorientował się, że to nie tutaj Madzia jest podatna do gotowania, tylko ja tam z drugiej strony, tylko spojrzał na mnie, odchylił połę marynarki, a tam była taka wielka szpulka nici, którą on przewlekł tutaj igłą, zostawił tylko kawałeczek, żeby... No, taki żarcik.
Długo knuta intryga.
Tak, no właśnie na tym to polega, żeby uknąć. Czasami trzeba, żeby uśpić czujność kolegi aktora, to pół roku wcześniej się przygotowuje taki numer.
Powinien, bo to jest z góry powzięty zamiar. To prokurator mógłby postawić zarzuty.
Tak, prokuratorem zazwyczaj jest reżyser, który się wkurza, że tutaj są jakieś wygłupy na scenie, a nie poważna sztuka.
A z Czarkiem Żakiem też mieliście jakieś ciekawe albo jakieś takie anegdotyczne sytuacje?
Nie, właśnie z Czarkiem nie mieliśmy, dlatego że po pierwsze Miodowe Lata to była poważna sprawa. Dlatego to jest takie śmieszne. To pamiętam, że Maciek Wojtyszko powiedział mi, wiecie, że to nie będzie taki sitcom, żeby się wygłupiać. W żadnym wypadku, wręcz przeciwnie. Wszystko będziecie robili śmiertelnie poważnie i to właśnie będzie śmieszne. Więc tam nie było czasu, poza tym dyscyplina produkcji tego serialu była ogromna, bo w ciągu 4 dni trzeba było przygotować coś, co normalnie robi się miesiąc.
Mhm. No tak, odcinek.
Tak, tekst na pamięć perfekcyjny i tak dalej. No wszystko to były duże nerwy i no ta dyscyplina. Więc tam nie było czasu w ogóle na żadne żarty. W Ranczu też właściwie nie pamiętam jakichś takich sytuacji, które mógłbym przytoczyć jako anegdotę, czy coś tam takiego śmiesznego.
Ale ty w Ranczu dużo więcej mówisz niż Żak.
No tak, no to była jedyna taka przypadłość, że ja jako Czerepach, czyli polityk, który dokładnie wiedział, czego chce i trochę manipulował.
Wójcie, wójcie, nie. O Boże, o Boże, wójcie, nie, wójt nie opuszcza stanowiska. Wójcie! Aha. No to masz za moją krzywdę. Wójcie, nie. Ja chciałem pomóc, wójcie!
Jak tego Czerepaka kreowałeś? Skąd miałeś ten pomysł? No zaraz powiesz o tym twojej rozmowie z wójtem
Pomysł wziął się z tego, że przede wszystkim Ranczo było po miodowych latach, czyli zależało mi bardzo na tym, żeby Norek to nie był, żeby Czerepach to nie był Norek, który został sekretarzem gminy w Wilkowyjach, tylko żeby to był ktoś zupełnie inny, więc wymyśliłem sobie, że muszę go wykreować, wymyślić.
na kanwie czegoś.
Na kanwie takiego faceta, którego spotkałem kiedyś w gminie, jak budowałem dom. Straszny sukinsyn, od którego dużo zależało, bo od jego pieczątki zależało na przykład, czy będzie pozwolenie na budowę, czy nie. I ta wredna dosyć postać właśnie miała taki tupecik na głowie, dosyć taki <laughs> już natłuszczony.
Żeby się lepiej trzymał. Też o to chodzi.
Tak, i on był przekonany, że wszyscy myślą, że to są jego prawdziwe włosy. No jakieś kompleksy straszne. No i tak sobie wymyśliłem, że Czerepach też taki będzie. I tak właśnie jak on mi kiedyś tam, ten facet kolejnej pieczątki nie chciał dać, mi pan przyjdzie za 2 tygodnie, a ja potrzebowałem na jutro, właściwie na dzisiaj tę pieczątkę.
On przyjdzie za 2 tygodnie. Tak popatrzyłem na niego, mówię, ja cię, sukinsynu, kiedyś zagram. <laughs> No i zagrałem.
A ten szybki, potoczysty monolog, bo dialog.
No, to wynikało z tego, że Czerepach jako polityk musi umieć kłamać. Żeby dobrze, żeby być skutecznym, to trzeba każde kłamstwo mówić bardzo szybko, bardzo precyzyjnie i z absolutną pewnością siebie. Tak zresztą to było zapisane w scenariuszu. Ale żeby tak zagrać, trzeba było bardzo dokładnie umieć cały tekst na pamięć. No i zdarzały się takie sceny, że ja wpadałem do gabinetu wójta, czy tam senatora, którego grał Czarek, który siedział za biurkiem, rozwalony cygaro. A ja wpadałem i miałem taki monolog, że wójcie, trzeba zrobić to i to i to i to, dlatego że tak i tak i tak, bo to jest najważniejsze, żeby to i to i to i to wykonać. Na co Czarek w scenariuszu miał napisane naprawdę? Jedno słowo. Na co ja mówię, tak, dlatego że trzeba to i to i to, ponieważ to, jeżeli wójt zrobi to, to my zrobimy to, i potem zrobimy tak, i to zrobimy tak. W związku z tym Unia Europejska, no, i taki słupek. Na co Czarek mówił, co ty powiesz? No i ja znowu, tak, dlatego że... Na co Czarek mówił, no dobrze. I ja musiałem się nauczyć na pamięć takich ilości, a on się miał nauczyć 3 wyrazów. Za te same pieniądze.
To chciałem właśnie się zapytać, czy za tą samą stawkę.
Dlatego właściwie nie wiem, żartuję, bo my nie znamy swoich umów.
No to może on po prostu dostał dziesięciokrotnie mniejszą stawkę.
Nie sądzę.
Dlatego tak się mścił na tym Czerepachu.
Nie sądzę. To było zapisane w scenariuszu.
Czy tego właśnie chciałeś? Kilkadziesiąt lat temu, jak zdawałeś do szkoły aktorskiej, Janusz Gajos zdał za piątym razem. Ja nie zdałem do szkoły aktorskiej do Łodzi. Barciś się dostał za pierwszym razem. Czy tego właśnie chciałeś po tych kilkudziesięciu, 40 latach pracy na scenie? Tego właśnie, żeby się spełniać, tego, żeby kreować, tego, żeby grać, żeby być popularnym, żeby być bogatym, żeby mieć tą samą żonę, być szczęśliwym, mieć dwójkę wnuków,
Wnucząt.
wnucząt.
<laughs> Myślę, że tak, tak. Znaczy nie spodziewałem się, że to wszystko mi się uda, że to wszystko będzie aż takie. Ale pewnie tak, jakbym miał podsumowywać, chociaż ja przecież jeszcze nie umieram.
Za wcześnie jeszcze. Da,
Mam nadzieję, że jeszcze coś zagram w życiu.
jeszcze musimy zagrać coś w parku i jeszcze musimy zagrać coś przy kawce.
Ja miałem bardziej, mówię o szerszych horyzontach, o innej skali, jakby powiedział Czerepach.
A oczywiście.
Ale tak, jestem w jakimś sensie spełniony.
Geniusz, geniusz, geniusz. Powiedz to do mnie, geniusz.
A że o tobie mam powiedzieć geniusz, nie przejdzie im przez gardło.
Nie.
<laughs> Mogę powiedzieć o Czerepachu, geniusz.
Miałeś zawsze dykcję rewelacyjną, byłeś doceniony jeszcze przed szkołą aktorską. To też taka lekka chyba przestroga dla tych, którzy są doskonali w jakiejś dziedzinie, nie muszą się wcale wychylać, mówić, że są doskonali, bo inni będą to chcieli spałować.
Ale nie wiem, czy...
Szedłeś do szkoły aktorskiej, powiedziano, żebyś nie mówił, że wygrałeś.
No, żebym się nie przyznawał, że wygrałem ogólnopolski konkurs recytatorski, ale to wynikało z takiej metodologii szkół aktorskich wówczas, że chodziło o to, żeby dostać świeżynkę, żeby dostać materiał do ukształtowania. A jak ktoś już na przykład wygrał ogólnopolski konkurs recytatorski, to znaczy, że już był w jakimś sensie zmanierowany, że już miał jakąś wiedzę, i przy tej wiedzy będzie trudno go ukształtować.
Mhm.
Ja się z tym absolutnie nie zgadzam i uważam, że to błąd, to myślenie, dlatego że te moje tam sukcesy amatorskie wynikały po pierwsze z mojej potrzeby, ogromnej potrzeby, żeby wyjść na scenę, żeby coś robić w tej dziedzinie.
Ale miałeś takie parcie, żeby być zauważonym? Czy po prostu chciałeś przez to, co mówisz, coś przekazać?
Jedno i drugie. Jedno i drugie to jest... Jeżeli chcesz być aktorem, to oprócz tego, że czujesz, że możesz, że będziesz umiał grać, czyli że będziesz umiał być kimś innym na bazie scenariusza, czy jakiegoś tekstu, czy scenariusz, czy sztuki, to jednocześnie chcesz być na scenie, czyli chcesz być wyżej, chcesz po zakończonej scenie dostać brawa. My jesteśmy próżni, to prawda.
Znaczy wy aktorzy, bo ja nie.
My aktorzy, ty nie, ty w ogóle nie jesteś próżny.
Panie Arturze, jak to mówią, czas iść, bo teraz nam słońce zajdzie, ale zanim słońce nad tobą zajdzie, to chciałbym, żebyś pochwalił się książką, której niestety, choćbym chciał kupić, nie mogę kupić.
Tu się nie ma czym chwalić, ta książka już dawno została wydana. Rozmowy bez retuszu, to jest taki wywiad rzeka, no ale żeby jakiś ślad zostawić w tej Polanicy, to
Czyń swoją powinność.
pomyślałem, że zostawię tutaj z moją dedykacją, napiszę
Książki nie można już kupić, chyba że...
miłej
Ale będzie dostępna w Polanicy u pani Justyny Kuban.
lektury
Być może trafi kiedyś na aukcję. Dzisiaj jest
30.06.
30.06.2020.
Bardzo fajna data, się fajnie zapisuje, 2020.
Tak, tak, tak.
Proszę bardzo, na pańskie ręce przekazuję.
Pani Justyno, długopis oddaję.
Długopis.
To ja pana zapraszam w świat tego, co lubisz, chyba tego, co kochasz, czyli natury. Czy się mówi natury?
Natury na pewno się nie mówi. <laughs> Bardzo chętnie.
To idźmy.